Cześć, jak się macie, z tej strony Hoken. Pomyślałem, że możemy spróbować zagrać sobie znowu w World of Tanks. Troszkę ostatnio przekspiłem, więc teraz będę po prostu lamił na wyższych poziomach. Mm, tutaj mamy niszczyciel czołgów, którego używam. Mamy również działo pancerne, samobieżne. Yy, oraz lekki czołg. Tych trzech postaram się dzisiaj yy, użyć w moich bitwach. No to żeby się nie opieprzać. Zaczynajmy. No dobra. Z tego co widzę, to bardzo dużo, bo prawie połowa yy, czołgów to są czołgi lekkie, dokładnie mojego yy, typu, mojego rodzaju. Yy, Chryslery cztery. Yy, no i wygląda na to, że to będzie szybka bitwa, ponieważ te lekkie czołgi, których tutaj mamy multum, są dość szybkie, więc szybko dojdzie do spotkania i zapewne szybko dojdzie do naszej bądź ich śmierci. O i jeżem waliłem. Ua!
Celowniczy dostał! Strzelamy na ślepo!
O fuck. Zdążymy się obrócić? Załatwmy go! Dobra. Facet w niego wderzył i się rozwalił. Jest okej. Dobra. Mm. Na razie mamy troszkę do tyłu, ale może... Szlak! Zasraniec. Ale szybko atakują. Dobra, lepiej się tutaj wziąć, skupić raczej z tej strony teraz. Ha. Fuck, że też ich nie widzę. Aaaa, nie będę tutaj tak, tak siedział. Zaryzykujemy.
Gąsienica uszkodzona! Może się zerwać w każdej chwili!
Nikogo nie trafiłem. No cóż. Tutaj kolega zaraz też będzie miał po ptokach.
Dobra. Yy, odpuszczamy sobie tę stronę. Postaramy się zaatakować ich z tej strony. Ten gościu zaraz wyjedzie, prawda? Nie. Jest gdzieś dalej. Fuck. Przez okno mnie... Niech to szlak! Heh. No, oblegli nas w tej uliczce jak, nie wiem... Po prostu byliśmy tutaj zagonieni jak myszy do dziury. Od razu zrobiliśmy źle, zamiast wystawić się i próbować ich zdjąć w tych bocznych uliczkach, to daliśmy się tutaj ładnie zamknąć. Bitwa przegrana. No, no dobra, a teraz spróbujmy niszczycielem czołgów. W porządku, tym razem sytuacja inna niż ostatnio, ponieważ em, nie widzę tutaj za bardzo lekkich czołgów, przynajmniej takich, które kojarzę. No niestety jeszcze jestem nubem, jeśli chodzi o rozpoznawanie typów czołgów. Yy, ale czołg mojego rodzaju T czterdzieści yy, jest tylko jeden, czyli ja. Em, podjedziemy tutaj. Schowamy się za jakąś kupą gruzu i zobaczymy, czy ktoś nam... A, proszę, na to liczyłem. No chodź, przyjemniaczku.
W dziesiątkę. Podobało się.
O fuck.
Mam więcej.
Skubany, dwa razy go trafiłem i zjadłem mu zaledwie czterdzieści procent amunicji. Tfu, amunicji, co ja gadam, pancerza. Zjadłem mu zaledwie czterdzieści procent pancerza. Co to miało być? Śliz-, ślizgało mu się to po pancerzu, czy, czy jak? Facet miał mnie na dwa razy. Z czym jego pierwszy strzał zebrał mi właściwie dziewięćdziesiąt procent moich punktów wytrzymałości. Jak mówiłem, noob. Tamten czołg, którym y, jechałem, był nawet dość dobry. Jednak, no niestety moje umiejętności tutaj yy, niezbyt szczęśliwie yy, poprowadziły do takiej właśnie zaistniałej sytuacji. Dobra, nie tłumaczmy się, tylko wypróbujmy działo samobieżne. No to lecimy!
Jest i działo samobieżne. Jesteśmy w całkiem ładnej okolicy, takiej sielskiej. Jakaś wieś. Działo nazywa się Sexton dwa. Może pokażę wam tutaj, jak się to prezentuje. Mianowicie model zniszczeń yy, budynków. Ta szopka jest chyba... No tak. Ta szopka jest zdecydowanie zbyt solidna. Jednak mniejsze budynki spokojnie da się zrobić z nich ruinę, jak się na nie wjedzie. Yy, ta prawdopodobnie dość mocno się zniszczy po tym, jak się yy, w nią przywali pociskiem. Być może runie. Yy, podjadę tutaj i pokażę wam, jak fajnie... A, <laughs> Dobra. Rozpieprzyłem stóg siana. To było bardzo e, dojrzałe. Tak, dojrzałe, to jest to słowo. No i dojrzeliśmy wroga. Schowam się tutaj. I patrzcie, kiedy włączam tryb celowania, yy, widzę cały obraz z góry. Yy, ważne jest to, żeby nie mieć yy, na drodze do celu przeszkód terenowych. Wtedy widzicie, jest czerwona linia. O, proszę. Do... Trafię sobie gościa, tylko muszę przycelować. Widzicie, te punkty muszą się troszkę skurczyć. Fuck, schował się. Dobra, muszę przemieścić się i tutaj się na nich skupić. No chłopcze, błagam! Fuck. Widzicie, to jest y, największy minus używania działa samobieżnego. Zanim sobie dobrze przyceluję, to oni zwykle zdążą już spieprzyć. Może ten nie spieprzy. Jeśli widzicie, nie przyceluję zbyt dobrze, tutaj trafiłem. Eee, to walę po bokach. No, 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 może... Arr, myślałem, że będę go tu w stanie zdjąć. No, wyjedź trochę w tę stronę. Dawaj, głupcze. O, a pan co tu robi? Jest! Zniszczony. Bardzo dobrze. No. No i ja sobie bezpiecznie na tyłach siedzę. I mogę tutaj... A, nie trafiłem. Ten pocisk był mój. Yy, I mogę tutaj ich ładnie nękać. No ale niestety, jeśli już jakiś yy, czołg pojawi się na mojej... Yy, fuck, kliknąłem, a już został zniszczony. W mojej bliskiej, yy, w moim bliskim sąsiedztwie, gdzie może mnie trafić, no to wtedy jestem niestety już bezbronny.
Całkiem mi się podoba taka zabawa właściwie. Gdyby tylko szybciej celował. Mam nadzieję, że to w dalszym toku jakichś ulepszeń czy czegoś w tym stylu będzie się dało poprawić. No, ten, którego właśnie próbowałem przycelować, został zniszczony. Eee, ale ładnie, ładnie. Wygląda, że bitwa może zostać wygrana. Jest osiem do czterech, z czego jednego zdjąłem ja. Mm, zaryzykuję. A, poszło! Tutaj daleko. O, ten kolega tutaj wygląda na zacnego człowieka. No, ładuj się. Fuck, to nie ja. <laughs> To nie ja go zdjąłem. Ale tu daleko chyba coś. No tak. Patrzę na mapę, ale niestety albo się zdążą schować, albo zdążą umrzeć. No, dawaj. Wejdź w mój zasięg. No, chłopczyku. Śmiało. A teraz się zatrzymam. No i... Tak. Widzicie, yy, im bliżej yy, mojego miejsca, w którym stoję, celuję, yy, tym, yy, tym ten celownik, to, ten okrąg jest bardziej rozciągnięty. Jak celuję dalej, to już bardziej zbliża się do kształtu koła. Ym. Niestety ma też ograniczony zasięg. Jeżeli spróbowałbym mm, gdzieś w okolice y, ich bazy, widzicie na mapie tą fioletową, y, tą białą flagę we fioletowym kółku, przycelować, to prawdopodobnie y, nie byłbym w stanie. Jest! Zniszczony! Udało się. Trochę fuksem, ale udało się. Ha. To prawdopodobnie nie byłbym w stanie tego... A nie, jednak. Chwilka, chwilka. O, widzicie? Tu się pojawia szara kreska, to za ten, yy, za ten punkt nie mogę już, nie dostrzelę po prostu. Jak się zbliża, widzicie, do końca mojego zasięgu celownik, to się tak spłaszcza. Yy, o, tu kogoś mamy, tu kogoś mamy, tu kogoś mamy. No, przyjacielu, mam nadzieję, że nikt cię nie zniszczy w tym czasie. No właśnie. Ale spójrzcie, wszyscy wrogowie zniszczeni. Znakomicie.
No i to by było na tyle. Jedno zwycięstwo, dwie porażki. Nie jest taki zły bilans jak na mnie, naprawdę. Myślę, że warto uczcić to piwkiem. Także ja spadam do sklepu i życzę Wam powodzenia i miłego wieczoru, miłego oglądania innych moich filmów. Trzymajcie się i polubcie profil na Facebooku, zalajkujcie film, może rzućcie jakimś komentarzem, możecie albo mnie pochwalić za ładne trafienie z działa samobieżnego, albo zganić za to, że wepchnąłem się od razu niszczycielem pod lufy wroga, jak ostatni głupek. Po prostu coś powiedzcie. Na razie!